Maska, boczki i delikatnie kabina była malowana. Opony też były wymieniane. Felga wraz z oponami też była zmieniana.
W przednim moście ma blokadę przodu.
To wszystko elegancko chodzi, kabelki przepatrzone, wszystko wsio, chodzi luks.
Click on Zombie Apocalypse.
Siemka widzowie, z tej strony Mafiaa Ferguson. Dzisiaj sobie wejdziemy do Fiata Agri, popatrzymy co i jak, popatrzymy, pooglądamy. Tutaj co musieliśmy zrobić, założyć, żeby śruby założyć, żeby nie miał tyle skrętu, bo taki ma skręt, że na miejscu się nawraca, to jest dobre, ale on tu ma w przednim moście mechaniczną tak jakby blokadę przodu. Jak skręcamy, to tak szczylo bez napędu i jak jest załączony napęd, no to jak jedziemy równo, no to łoba koła trzymają z górki. Nie ma tak, że jedno śliźnie, a drugie się kręci, tylko że ciągną oba. Napęd, wszystko chodzi. Olejemy, sprawdzali wszystkie nówki w przodzie, w przednim moście. Tak to wszystko wygląda. Z lewej strony siłownik, z prawej strony siłownik. To my troszkę tak podtuningowali, bo nie ma, nie ma tego zabezpieczenia. Tak to wszystko wygląda. Miska nie była ściągana, przy silniku nie było nic grzebane. <clears throat> Tutaj musieliśmy, trochę dojdziemy z tyłu. To jest jeszcze z prasą zapięty, <clears throat> nie był odpinany. Musieliśmy wziąć i <clears throat> kabinę prostować, tak samo błotnik z tej strony, bo był pofalowany, wygięty w tamtę stronę, także potrafiło śruby wykrzywić, tak całkiem na bok. Ledwo my je odkręcili, tak klucz chodził dookoła. Zwolnica tutaj jest ta zamontowano, wszystko chodzi, nasmarowane. Co tu ciekło, no to yy, z tamtej strony. Zaraz wam pokażę, co to ciekło. Z tej strony ciekło. Co mamy tu? Te za zawiesia.
Tam jest taki, tako jakby takie jabłko, uszczelnienie i tam Staś dał na wierzchu, bo tam było już podrobione. Przetoczył delikatnie na tokarce, dał o-ringa i już nie cieknie. Zaczep my też tu dorobili dolny, bo nie było. On jest twardy, bo to jest bodajże z brony talerzowej, to jest tego rama. Wszystko tutaj trzyma, nawet się nie, nie ugino tak zbytnio, to on wytrzyma. I tam my bolca wsadzili i tam jest od góry blokowany. Co tu jeszcze zostało nam do, do zakręcania? Tutaj nam zostało cała ta loga, co tu idzie do sterowania właśnie do pługa, do tego wszystkiego. I to jest właśnie też podnoszenie na tym, zapinane w tym miejscu, w tym miejscu i idzie loga do góry, zakręcano na, na, nie wiem czy będzie widać, bo słonko, tu są takie dwie dziury, do tego jest to wszystko zakręcane. Podnośnik niby ma dźwignąć trzy, trzy i pół tony, ale musieli tam gdzieś yy, coś fest dźwigać, że urwali całe te, bo tu jest dobre, bo tu urwali i założyli od sześćdziesiątki, no ale to na razie nic nie, nie przeszkodza, bo bo, bo, bo były bole włożone, grabane, przewracane, no i takie pierdoły. Tu też mamy dobre, bo to otwieramy w tamtę stronę bodajże, o, w tamtę stronę. Ja to wam trochę wyciągnę, bo nie będzie widać. Troszkę. Nie wiem, czy mi się tak uda. O, wyciągnę. I to jest, wyciągamy do tyłu całkiem. Yy, zakładamy eurohaki. Tu ma, ma być też nacisnąć trochę. Wsuwamy. Mamy albo na, na to lub na eurohaki. Tu my też całą kabinę, kabinę po przekątny też ją przekrzywiło, bo jak koło całkiem urwało, to trochę kabinę wykrzywiło, ale wszystko my to wyprostowali. Tutaj mamy właśnie y, przełączanie wałka z pięćset czterdzieści na tysiąc. Przy nim tu ma fajne właśnie te podciągi skręcane i blokowane na, na ten. Super sprawa.
Przejdziemy teraz może trochę do środka za chwilkę. I tu właśnie było na tych gumach wykrzywione wszystko, także tu musieli poprzecinać te zgrzewy, od rozwiercieć, no i przyspawać całe, tam widać odciętej. Tam jest takie grube wzmocnienie całej tej kabiny i musieliśmy to zrobić. Olej był wlany, używany oczywiście, bo to nie było tego, trochę tam wody narypało do tej skrzyni. To trzeba było, spuściliśmy wszystko, co tam było z tą wodą, tę wodę. Jak my już to zakręcili wszystko, to wzięliśmy wlali olej, żeby wszystko tam wypłukać, żeby wszystko się tam to wymieszało. Spuściliśmy wszystkie, y, wszystki olej, bo on tu ma y, trzy, trzy śruby do spuszczania oleju za zaczepem y, i tam będzie z drugiej strony widać za, za, za. O, tam jest, tu jest jedna śruba, jedna, tu jest druga i tam za przednim napędem, za przystawką jest trzecio. <clears throat> Drzwi otwierane na bok. Jesteśmy w środku. Trochę tu my tu weszli. No i tutaj mamy tak. <clears throat> Biegi, tak widać, narysowane. Damy na prawą stronę, do przodu, mamy najwolniejszy. Damy na luz, damy w lewo, do przodu, to mamy szybszy, a na luz do prawej strony, do tyłu mamy wolny i biegi normalnie jedynka, dwójka, trójka, czwórka. Tu jest wszystko, zegary chodzą. Czujnik jedynie od y, paliwa w zbiorniku jest coś tam popsute, ale tutaj wszystko fajnie działo. Kierunki mamy, musiałem sobie właśnie na, narysować, napisać kol-, kolektorem, y, któro, y, któro, do, na którą stronę są. Na prawą, na lewą, długie, krótkie. No i oczywiście klakson. Tu mamy włączanie świateł, postojówki krótkie, no i tym włączamy krótkie, długie. Tego jeszcze mnie obcykał, co to. To jest bodajże do halogenów. Tego nie wiem, to jest do, do grzania, grzania świec. Do grzania świec. Jak przyłączymy stacyjkę, no to świeci się od kontrolka odręcznego ładowania i od oleju. I tak to tu wygląda. Wszystko. Jak włączymy przedni napęd, to tu nam się wyświetli, że napęd jest włączony.
Tutaj mamy rewers przód, przód, tył, przód, tył. Tu mamy właśnie załączanie przedniego napędu do góry mechanicznie. Tak samo mamy włączanie wałka na dół, włączanie wałka na dół i z biegami też jest. Szyby boczne uchylane, otwierane, zamykane. Tu mamy taką lampkę, ona jeszcze nie chodzi, ta chodzi niby lampka. Tu mamy właśnie od wycieraczek, od nawiewu jedna prędkość, później druga i otwieranie, zamykanie od nagrzewnicy. I tutaj mamy właśnie otwory na, na całe te dmuchanie. Tu można też otworzyć na szybę, żeby szybę nam w zimie odmrażało. Tu mamy przełącznik od wycieraczek. Lusterko my założyli, ale już mi pierdykło gdzieś, gdzieś koło lasu, co jechał. Tu jest też dobre, bo bierzemy drzwi, możemy sobie uchylić i, i pozapinać właśnie. Wkładamy w to i mamy tak jedne i drugie drzwi tak samo u, uchylane z obu stron. Co do tego jeszcze, to już wam zaraz powiem. O, i tu mamy tak, trzeba obrócić i wkładamy właśnie w tę blokadę. Ramko z tyłu my dorobili. Yy, jeszcze szyby nie zostały do tego ramka wstawione, ale wszystko będzie. Tutaj mamy gaz ręczny, tutaj mamy podnoszenie, opuszczanie. O, tu popuszczę trochę listwa, opuszczę. No i jak opuścimy tym, słonko troszkę jest, nie widać. Patrzymy zaraz, może będzie. Tu jest takie zasuwane. To my to, taki guzik mamy. Opuszczamy, podnosimy. Lub mechanicznie można sobie wziąć tą wajchą, podnieść, opuścić lub ustawić sobie, dajmy na to, ustawiamy, żeby podnosiło nam tyle to tę wysokość i tu opuszczamy i opadnie nam, dajmy na to, do tego momentu lub do tego, tak jak do przewracarki yy, czy grabarki się ustawia, żeby na ostro nie szło. No i tym wszystkim właśnie się reguluje podnoszenie, opuszczanie, a tu mamy ino takie, ile kto chce, to mamy, nie wiem, bodajże wyrywanie. No i tu mamy wyjścia hydrauliczne, tam na dole mamy o, koło ręcznego.
Czy będzie widać? Tu, tu mamy prędkość opadania. Pod spodem, pod nogami mamy też, też, też tutaj właśnie o, widzimy prędkość opuszczania podnośnika. Szybciej lub wolniej, zależy kto jak chce sobie ustawić. Hamulce są na dotyk. Tu mamy też odkręcanie, odkręcanie właśnie, yy, ustawianie kierownicy do przodu, to znaczy się do góry, na dół, i mamy podnoszenie, opuszczanie na siłowniku. Tu mamy tę całą do kamerki, co tu wkładam na, na o-ringu. Kamerkę sobie tu wkładam i tak się to nagrywa. Co tu wam jeszcze powiedzieć? Tu mamy ręczny drugiego stopnia. Ręczny drugiego stopnia z tej strony. Podobnie jak przy samie, ręczny z prawej strony. Tu mamy, nie wiem, do siłownika. Nie, nie, dokładnie jeszcze to nie obczaiłem, co i jak, ale wszystko się jeszcze okaże w praniu. Także tu tak to na razie wygląda. Światła, wszystko my porobili. To my troszkę go omalowali na szybkiego. Halogeny jeszcze nie świecą, bo jest gdzieś chyba kabel odpięty lub, że, lub jest gdzieś urwany. Wszystko się okaże, jak będzie chwilę wolnego czasu. Na tym cięgle mamy ten drugi stopień i na tamtym cięgle mamy właśnie y, pierwszy stopień na nogę. Tutaj tak to wszystko wygląda od spodu. No i tu mamy czujnik od przedniego napędu. Tam mamy wyżej od włączania wałka. Tutaj co wam jeszcze mogę pokazać. Tu mamy cięgło całe do tego przód, tył, do rewersu. Wszystko tu sobie idzie. My tę kabinę musieli trochę podkrzywiać, prostować. Nam to trochę zeszło z jednym błotnikiem, tym lewym, co był krzywy, nam zeszło właśnie półtora dnia, żeby to wszystko ładnie dość wyprostować. To jest osiemdziesiąty dziewiąty rok tego traktora.
Wczoraj właśnie, przedwczoraj, przedwczoraj wymieniliśmy właśnie olej na nowy w skrzyni i filtr przy okazji też my wymienili. Wszystkie filtry paliwowe, co tu są, wymienione. Wszystko pięknie, ładnie. Tak to on wygląda. Wszystkie ramki musieli pościągać szyby, wszystko wyczyścić, omalować. Został nam jeszcze dach, naklejki, jak przyjdą, poprzyklejać. No i tutaj wziąć wszystkie te, te napisy do niego, co tu są. Ale popatrzymy jeszcze sobie na, na felgę, jak ona była krzywo. I to jak gdzieś dostało uderzenie, aż potrafiło oponę rozżyć z boku. Całkiem ją wylewiło. Tutaj mamy właśnie tę gwiazdę. Dość, że ją przyplaszczyło, to zamiast jest prosto felga, to ją tak wykręcało w obie strony. I to taką felga nie będzie. Musieliśmy felgę wziąć i jechać, popatrzeć na internet, kupić taką felgę. No to są z tyłu szesnaście dziewięć na trzydzieści cztery. Z przodu mamy nie, dokładnie trzynaście, trzynaście sześć na dwadzieścia cztery. Tak, mamy, mamy, no. No tu nawet pisze trzynaście sześć na dwadzieścia cztery. Nie, to jest chyba pięć, pięć płócien. To przy okazji my kupili takie opony. Bo opony stare gdzieś, gdzieś, gdzieś tam leżą. Tak to wszystko tu wygląda. Lampy oczywiście nowe my założyli, bo tamte były trochę poczaskane. Koguta założyłem właśnie od, od Samsona. Tutaj wszystko tak wygląda. Wszystko pięknie, ładnie. Może w-, kiedyś nagram właśnie coś o prasie. To jest Re-, Renault pięćdziesiąt cztery trzydzieści. Taka duża prasa. Fiatek na górkach ma co robić. Może nagram co i jak smarować. Coś się pokaże. Będziemy widzieli. Tak tu wszystko wygląda. Zaczep transportowy na dole taki do tyn. I no mamy też dodatkowy, co my dorobili właśnie do prasy. Tak to wszystko tu wygląda. I wszystko zostało. Błotniki od środka wyczyszczone, pomalowane na rdzę i zakonserwowane, żeby to nie chciało już więcej w ogóle chycić rdza błotniki.
No i co tu ja mogę wam jeszcze opowiedzieć? Gniazda, hamulce też do przyczepy są. Siłownik bodajże oryginalny. To ja mu gdzieś trzy i pół tony udźwigu, no to, no to moco dźwignąć. Dźwigo wszystkie ładnie. Ramka jak będzie, to będzie luks, będzie taka ramka jak przy, przy samie, będzie prosto szyba i tako podgięto. Dwie szyby. No na dwie szyby. Tam było od, od rozdzielacza też. Nie wiem, czy będzie widać. Tam są właśnie takie cięgła od rozdzielacza. O, i tam jest na śrubki zakręcane. To też było urwane, bo kabinę przekosiło na bok. No to tam kolega nam to obspawał. Bo to nie jest pełne aluminium, ale do rady spawać i wszystko trzyma fajnie. Felga jedna właśnie jest dobro, drugą my wymienili. Wszystko mniej więcej jest tak samo jak, jak ta felga. Wszystko wsio. Także trochę roboty było przy nim. Jak był czas, to robiliśmy cały czas. Tutaj mamy, wszystko idzie yy, do, yy, do pompy, bo pompę ma przy, yy, przy tym, yy, przy yy, silniku. Jedną pompę ma właśnie przy, przy, przy z jednej strony, bodajże z lewej strony jest do hydrauliki, a z drugiej strony jest do, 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 do wspomagania. Ściągnę maskę i zobaczymy. No i boczek ściągnięty. Tak jak mówiłem, pompa od hydrauliki, pompa od wspomagania, pompa paliwowa, zbiornik do wspomagania, filtry paliwowe. Wszystko tutaj jest gites. Tu nie było w ogóle nic przy silniku grzebane. Nikt tu śrubki nie odkręcał, a wcześniej było widać, ile jest na liczniku. Tak to wszystko wygląda. Filtr powietrza taki olejowy. Pisze nawet, żeby tam co pięćdziesiąt godzin wymieniać olej. Jak jest przy zapyleniu takim fes. Wentylator to tu dmucha po pieronie. Nawet się nie chce zagrzać. Przy takich upałach dochodzi do zielonego, nawet wyżej jak zielone. Tak, tak, tak style do, od, zielo-, od początku zielonego i trzyma. No jak go przy-, będziemy gdzieś ciężej grzać, no to wtedy wszystko wyjdzie. Tu była pompa też, widać, że ktoś tam dbał za granicą. Pompa e, wody wymieniana. Pompa wspomagania też. Hydrauliczna, no to widać, że ona jest tu w dość dobrym stanie, tak samo jak e, pompka paliwa. I kawałek tłumnika my musieli takiego, takiej rurki dorobić, poprzecinać właśnie na, na boki tam co jest, sunąć, bo nie było tego, tej końcówki. Klamki też nie ma. I, i, i. Tak to wszystko wszyściutko chodzi. Tak jak mówiłem, wszystko wyjdzie w praniu. Tak od tyłu wygląda tam środek. Także ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Założę sobie właśnie maskę, żeby już nie trzeba było zakładać. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, komentarza, kliknięcia dzwoneczek, by być na bieżąco. Udostępniajcie ten filmik, żeby większa ilość osób oglądała. Ja się będę z wami żegnał. Miłego oglądania. Niech plon będzie z wami. Na razie. Cześć. Pozdrawiam.